Bardzo często bywało tak, że kiedy chrześcijaństwo docierało na nowe terytoria, to wiązało się to ze śmiercią męczenników. Mało jednak kto wie, że chrześcijaństwo w Polsce zostało okupione śmiercią męczenników, między innymi włoskich. Kiedy w 1000 roku zakończył się zjazd gnieźnieński z księciem Bolesławem Chrobrym i cesarzem Ottonem III, postanowiono, że również do Polski przybędą misjonarze benedyktyni. Przybyli Włosi, Benedykt i Jan, którzy na zaproszenie Bolesława Chrobrego zamieszkali w Międzyrzeczu, gdzie założyli klasztor. Klasztor ten był miejscem wypadowym do okolicznych wiosek, miejscowości, po to, aby głosić Ewangelię Chrystusa. Do dwóch Włochów szybko dołączyli dwaj Słowianie, Mateusz i Izaak, którzy także zostali zakonnikami, oraz Krystyn, który był ich sługą, kucharzem. Pewnego wieczoru, a było to w nocy z 11 na 12 listopada 1003 roku, pod klasztor podeszli rabusie, bandyci, sądząc, że zakonnicy ukrywają majątek we wnętrzu swojego domu. Pośród nocy wpadli do klasztoru i zaczęli po kolei w brutalny sposób zabijać zakonników. W ten sposób nowo rodząca się na ziemiach polskich wiara została okupiona krwią nie tylko Słowian, Polaków, ale także krwią Włochów. Warto także zauważyć, że kiedy zakonnicy zobaczyli bandytów wpadających do ich domu z bronią, zaczęli Panu Bogu dziękować, że przyszedł czas na spotkanie ze swoim Stwórcą. Dali w ten sposób wielki dowód swojej głębokiej wiary i prawdziwości swojej wiary. Męczennicy zostali patronami Polski. W wielu miejscach, w wielu miastach znajdują się dzisiaj ich relikwie. Jednym z bardziej znaczących jest katedra Świętego Wita na Hradczanach w Pradze. Tam również trafiły szczątki świętych męczenników i do dzisiejszego dnia wierni mogą pielgrzymować do tego miejsca, aby się modlić. Dziękuję bardzo.